Cześć, witam was bardzo serdecznie, to znowu ja, Ciacho YT. I witam was w kolejnym odcinku. I dzisiaj taki odcinek dosyć skromniutki, w którym mówię wam wesołych świąt Wielkiej Nocy. Zobaczcie, wesołych świąt Wielkiej Nocy, to wam życzę, wielkanocnych świąt. Kolejny odcinek zaczynamy w dniu dzisiejszym przerwę świąteczną w odcinkach i kolejny odcinek pojawi się w czwartek, 25 lutego 2019 roku. Więc możecie go sobie wtedy obejrzeć. Ale żeby nie było za mało, to dzisiaj pojawi się jeszcze jeden odcinek, poradnik do Brawl Stars, jak wygrywać. Serdecznie go polecam. I jeszcze taka jedna króciutka informacja, jeżeli będziecie oglądać jakiegoś live, jeżeli mi się kiedyś uda zrobić, to będziecie widzieć coś takiego. Ciacho YT, obecne suby 21, bardzo serdecznie wam dziękuję. Dobicie 3 dychy, to będzie naprawdę się działo. Będzie fajnie, będzie fajny odcinek. I coś takiego będzie na live'ach. Tutaj macie ekran z live'a. Tutaj coś mi się źle napisało, tut, ut z małej, nie wiem dlaczego, ale to mało ważne. Tak będzie wyglądał live, a jak coś przerwa wygląda tak. I tak. Jeszcze raz wesołych świąt. Obejrzyjcie odcinek. Ja też nie będę wrzucał teraz odcinków w ciągu tej Wielkiej Nocy, ponieważ no po prostu no wyjeżdżam na święta i życzę wam radosnych, wesołych świąt i życzę wam, żebyście byli umoczeni jak kury w śmigus dyngus, bo ja się lubię lać, jeżeli nie, no to żebyście nie byli mokrzy, ale to już zależy od was. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję i co, do usłyszenia w odcinku Poradnik Brawl Stars, a następnie 25, tutaj macie napisane 25 dopiero. No, ale to szybko zleci, prawda? Bo to jest czwartek po świętach, to jest lany, to jest Wielkanoc, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, 4 dni, tak? Po lany poniedziałku 3 dni. No to co? Jeszcze raz wesołych świąt rodzinnych, to najważniejsze. Jeżeli coś tam dostajecie na Wielkanoc, to żebyście coś fajnego dostali. I co? Dziękuję. Jeśli chcecie dać jakiś mały prezent, dajcie suba, żeby tutaj 21 zmieniło się na 22. Jeszcze raz dzięki i co? Cześć! Wesołych świąt!